Sławomir Cypel, jesteśmy na gali Fame M M A osiem. Przede wszystkim obsługa sędziowska tutaj, współpraca sędziowska z organizacją. Jak w tej chwili na tym etapie i do tego momentu jesteście zadowoleni z pracy arbitrów?
Nie, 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 no przepraszam, jeszcze nie moją gestią jest tutaj ocenienia kogokolwiek. Tutaj mamy tak profesjonalnych, no przecież wszystkich ich znasz. To są same tuzy, doświadczeni ludzie z wieloletnim y, doświadczeniem trenerskim, zawodniczym, no i tu sędziowskim.
Nie, to
Na tą chwilę tutaj nie ma się czego czepić. Pełna profeska.
troszkę wątpliwości yy, chyba w walce kickbokserskiej Pająk kontra Alan Kwieciński, ale chyba punktacja, yy, punktacja ujemna zadecydowała o przegranej Pająka, z tego co się orientuję.
Tak, zgadzam się, ponieważ moja ocena e, walki byłabym raczej inaczej skłonny. Ale tak jak powiedziałeś, te ujemne punkty, to bicie, te kopnięcia poniżej skutkowały takim, a nie innym werdyktem.
Sławku, gdyby można było powiedzieć coś o projekcie, który razem z organizacją Fame M M A i też z Armią Fight Night podjęliście na swoje barki, na ile to jest projekt przyszłościowy, na ile to jest projekt skuteczny, bo to będzie na pewno oceniane, i na ile macie go już w tej chwili dopracowanego?
E, pokrótce, inicjator Fame M M A w postaci e, włodarza pana Krzysztofa Rozpary. E, mieliśmy wspólny projekt wysłania reprezentacji polskiej licznej na Mistrzostwa Świata, ale stało się to, co się stało, nie zrobiliśmy nic. Chęć współpracy ze strony Fame M M A ogromna. Ja to się mówiąc między nami tak dziwię, bo pierwszy raz w historii piętnastu lat prowadzenia naszych zawodów, jest piętnaście lat, sto osiemdziesiąt pięć zawodów i mamy wreszcie kogoś, kto sam z siebie, że spójrzmy prawdzie w oczy, przecież widzi, że ta impreza to jest samograj, oni nie potrzebują żadnego taniego poklasku, a tutaj nagle widzisz, chłopaki pompują pieniądze, żywą gotówkę w postaci rzeczowej. Chcieli, no ty wiesz, ile kosztuje wysłanie do Turcji reprezentacji dwudziestoosobowej, zdajesz sobie sprawę. I, i w tej chwili to jest, to są grube tysiące i wiesz, i, i wiesz, nie wypaliło, no to Krzysiek przychodzi z nowym projektem.
Nie, jasne, wiemy.
Słuchajcie, to może zróbmy w ten sposób, dajmy szansę tym młodym ludziom. Krótkie pytanie, która, która kategoria wagowa najlepiej rokuje? No i tu po burzy mózgów Filip z Armii Fight Night, który jest nierozerwalnym elementem tego projektu, doszliśmy do takiego projektu, który w tej chwili jeszcze jest dopracowany, ale w ogólnym zarysie. Kategoria siedemdziesiąt kilogramów. Ci, którzy sumiennie pracowali na swoje wyniki, wysoką pozycję w rankingu w roku dwa tysiące dwudziestym, szesnastu z nich, plus przypuszczam dwóch rezerwowych, będzie miało możliwość stoczyć walki w dwóch turach przed kolejnymi edycjami Fame, czyli jako przedwalki odkodowane będą nasi amatorzy, czyli no możliwości takie, jak żadna inna federacja nie daje, będą mogli w tych fantastycznych okolicznościach to oświetlenie, prowadzenie profesjonalne, stoczyć walki.
No tak.
To już samo jest nobilitacją. Za tym będą szły gratyfikacje finansowe, bonusy, et cetera. I wyłonimy oczywiście finalistów Zwycięzca całych, całego tego wydarzenia będzie miał możliwość podpisania kontraktu tam na trzy albo cztery walki. To jeszcze wszystko opiszemy i opublikujemy z Armią Fight Night i oczywiście będzie spory bonus finansowy, o wymiarze którego poinformuje sam pan Krzysztof Rozpara. Więc mówię, no pieniądze, pieniądze, pieniądze plus fame dla tych naszych zawodników, którzy są no name. A tutaj nagle być może z zawodnika no name, który się przygotuje, który pokaże się z dobrej strony, nagle wyjdzie kolejna sława, która za rok będziemy go postrzegali w kategoriach no, nowego rodzącego się talentu M M A.
Jeśli chodzi o właśnie na przykład wasz konflikt z K S W, nie, nie K S W samym, ale tutaj y, mówię o Polskim Zrzeszeniu M M A, y, to jest tak, że y, wy nie chcieliście współpracować, czy oni nie chcieli współpracować?
No nie.
Bo ja słyszałem dość uważnie, przesłuchałem sobie rozmowę między innymi w jednym z programów telewizyjnych Martina Lewandowskiego, który był w asyście ówczesnej pani minister sportu. No i to dawało już jakiś obraz tego, w jakim kierunku konkurencja zmierza, tak? No bo nie, nie, nie ma co ukrywać, że to jest konkurencja. Eee, I widziałem dość zażyłe relacje, co, mnie, co akurat nie jestem zwolennikiem tego typu, tego typu e, powiedzmy akcji, natomiast było widać, że jest tam już wydeptywana ścieżka i będzie to miało jakieś, powiedzmy prędzej czy później reperkusje.
Nie.
Na, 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 znaczy inaczej, na przestrzeni czasu okazało się, że jest reorganizacja Ministerstwa Sportu i, i wszystko gdzieś tam, nie wiem czy na jakim etapie zostało.
Być może pan...
Krótki komentarz do tego, ja długo rozwinąłem się.
Tak, tak, bo można by do pierwszego, do tej, tego dziwnego wywiadu, no bo wiesz, nie dzieją się, takie rzeczy nie dzieją się bez przyczyn, bez, z przypadku, że nagle człowiek, który robi ogromne rzeczy w profesjonalnym M M A, ale jest jednym z wielu organizatorów gal, tak? I nagle on robi wywiad z panią minister i jeszcze wypowiada się o czymś, na czym się z całym szacunkiem, ale nie zna, bo nic z tym nie zrobił. Gdy mieli gdzie K S W organizowało projekt, ja przypomnę, bo ty masz dobrą pamięć, Puchar K S W, gdzie jak od dzisiaj nadmieniłeś tutaj, tak jest, i jak ty słusznie zauważyłeś, była to najwy-, najwyższa kwota wpisowa dla amatorskich zawodników przy tego typu zawodach, ale ja bym chciał powiedzieć, że ten projekt był tak rewelacyjny, że umarł.
Trzy puchary.
Umarł sam z siebie, bo yy, z takich czy innych przyczyn do kolejnej edycji po prostu nie było chętnych, więc to świadczy o profesjonalizmie pana Lewandowskiego. A mamy półtora roku działania jego stowarzyszenia, gdzie były szumne zapowiedzi, gdzie po raz kolejny słyszymy, że w amatorskim nic się nie działo, te piętnaście lat naszej pracy to jest w ogóle kanał szambo i w ogóle nie ma o czym mówić. Zresztą porównywał bardzo w nieparlamentarnych słowach naszą organizację, wręcz no nie, nie, nie chcę się do tego ustosunkować i sprowadzać do tej, tego poziomu konwersacji. Odnieśmy się do konkretów.
Pan Lewandowski, świetny organizator gal zawodowych, chce się wykreować na fantastycznego orędownika amatorskiego M M A. No a co on zrobił? No zrobił dwa komercyjne szkolenia za ogromne pieniądze, gdzie ludzie, którzy tam tam skończyli te szkolenia, w chwili obecnej nie mają możliwości gdzie sędziować, bo pan Lewandowski nie, nie zrobił żadnych zawodów amatorskich, gdzie w oparach no, dość ciekawych, kontrowersyjnych stał się jego organizacja. Proszę przeczytać statut I M A F u. Tam jest jasno powiedziane, jakie są kryteria doboru osób, które, przepraszam, nie osób, organizacji, które mają wejść i reprezentować dany kraj.
Nacji, tak.
No <laughs> według tego pan Lewandowski ze swoim stowarzyszeniem nie spełnia żadnej z tych wymogów. No, podstawowa kwestia, organizacja zawodów M M A amatorskich. No, co pan Lewandowski z tym stowarzyszeniem zrobił? Czyli co, poszedł do jednej z największych organizacji na świecie amatorskich i powiedział, słuchajcie, ja będę tak fantastyczny, zrobię takie cudowne projekty, przyjmijcie. I oni mówią, okej, zapraszamy, jest, współpracujemy. No i co, współpraca, no i co? Wysłał pięcioosobową grupę na e, Mistrzostwa Świata, gdzie topową zawodniczkę wiem, bo ona jest po prostu, Gimz, pani Gimza jest rewelacyjna, zgubił ją gdzieś, no, no sorry, też on zapinał ten projekt, tak? Nagle zawodniczka nie dosz, jej walka nie doszła do skutku, bo gdzieś się zagubiła, no z całym szacunkiem. Z panem Tomaszem Krapem z Polskiego Związku Jiu-Jitsu zdarzało się organizować nam wyjazdy kilkudziesięciu osób w różne rejony kraju, nigdy nikogo nie zgubiliśmy. No jakoś takie to dziwny zbieg okoliczności. No totalny brak profesjonalizmu, jeśli chodzi o amatorskie M M A.
Ja bym się odniósł tylko do jednej rzeczy, bo to jest oczywiście konkurencja i, i, i możecie konkurować na tym polu, powiedzmy. Są różne.
No to ja bym chciał wreszcie nawiązać tą konkurencję. Może poczekajmy na jakieś wreszcie zawody i ocenimy się po naszych owocach. Zobaczmy, jakie będą, jak będzie realizacja tego projektu.
Ale ja widziałem na przykład ze strony Ministerstwa Sportu chęć tego, żeby była jakaś współpraca na tym polu, natomiast ze strony właśnie waszej konkurencji było stanowcze nie i w ogóle odbicie tematu w trakcie tej e, pamiętnej rozmowy w studio, o ile się nie mylę. E, dokładnie było na nie i że kompletnie, absolutnie, nawet nie była wymieniona wasza nazwa, tak? Tak bym powiedział.
No właśnie. Więc widzisz, no takie podejście tak cały czas umniejszające naszej roli. Ja sobie nie, nie, nie staram się kreować na jakiegoś organizatora. To, co robimy, myślę, że robimy dobrze, a świadczy o tym wydźwięk naszych zawodów. No patrz, w okresie pandemicznym, gdzie to był koszmar przeprowadzenie zawodów, nasi zawodnicy nam zaufali. Wiesz, sam wiesz, że wiele sekcji bardzo dostaje ogromnej zadyszki, bo ludzie się po prostu boją trenować, wierzą w tą propagandę i się zawijają ze sportu, dbając o swoje zdrowie.
Trenować, tak.
A tutaj, no, w dobie pandemii zorganizowaliśmy zawody w obostrzeniach covidowych, gdzie zgłosiło się pięciuset, ponad czterystu wystartowało i, i wiesz, i skończyło się wszystko dobrze dla wszystkich. Była rewelacyjna organizacja bez publiczności, no ale każdy może wrzucić YouTube'a i zobaczyć, jak to przebiegało. No, Wydźwięk i, i odbiór naszych klientów, którymi są nasi zawodnicy, był fenomenalny.
Czyli rozumiem, że wszystko pozostajecie na swoich pozycjach, na swojej wypracowanej kilkuset eventami, znaczy, no tak, właśnie, o tym mówię, sto osiemdziesiąt pięć eventów, tysiące zawodników, którzy wykuwali swoją formę, którzy w jakiś sposób pokazali się przez Almę.
sto osiemdziesiąt pięć.
No i co, życzę wam powodzenia, że tego, żebyście po prostu dalej prowadzili swój projekt i nie wiem, czy się dogadacie, czy się nie dogadacie, ale
Ale wiesz co, tutaj nie jest kwestia dogadamy się, nie dogadamy, bo jak ja już wielokrotnie mówiłem, każdy może iść swoją drogą. Mówię, ja po raz pierwszy od y, tygodnia, dwóch odnoszę się do tych horrendalnych kłamstw, które zarzuca internet pan Lewandowski. Ja powtórzę za nim. W tym sporcie nic się nie działo, tu nic nie było, gdzie, podkreślam, jesteśmy największą organizacją w Europie.
nie no, trudno mi sobie, ja szczerze powiem, trudno mi sobie wyobrazić w ogóle polskie M M A bez Almy, tak, bo to, to było to, to był te D N A po prostu polskiego M M A i, i nie, nie, oczywiście tak jak w zawodowym sporcie D N A była, była organizacja K S W, która wyrosła i, i gdzieś dała.
Bez wątpienia. Sam jeździłem, sam kibicowałem w pionierskich czasach w, w Pub Champion, to się nazywało? Tak.
Tak, Pub Champions, tak.
No i to, i to i mówię, o, trzeba oddać cesarzowi co cesarskie. Pan Kawulski, pan Lewandowski odwalił ogromną rolę w e, propagowaniu tego sportu, ale no ktoś musi ryć ten muł na dole, tak? To my, gdzie robimy dziesiątki, setki tych zawodów i tam mamy ogromną rzeszę tych zawodników, gdzie oni mogą się wykazać i pośród tego wielkiego, e, wielkiej ilości wychodzą te sławy. No przecież u mnie w małym Grajdole Sochaczew walczyła Karolina z Joasią, pierwsza walka.
Tak.
Omielańczuk, to bym mógł wymieniać dokładnie.
Nie, nie, no można wymieniać, ja wiem, to znam, znam dokładnie, bo ja przecież i opisuję czasami te zawody i gdzieś tam e, zerkam na, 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 na to, co się dzieje.
Jest progres, jest rozwój i nie powiedziałbym tak do końca, że nie ma, nie ma postępu, bo już wiesz, sam fakt, że zrzeszyliśmy się w Gammie, która notabene jest drugą co do wielkości organizacją ogólnoświatową. I ja teraz nie będę zarzucał twoich odbiorców tutaj szczegółami, ale gwarantuję, że, że w wyścigu do laury dyscypliny olimpijskiej Gamma jest o dwie długości przed I M A F-em.
O tak, to się zgodzę, bo znam mniej więcej, jak wygląda struktura światowego sportu, jakie są drzwi, jakie są przedsionki. My musimy akurat to znać, więc, więc wiemy, jak to wygląda. No co, ja życzę powodzenia w takim razie. Cieszę się, że mają też konkurencję, wy macie konkurencję, bo to będzie stymulować i trzymam kciuki za ten projekt, żeby się udał.
Kluczowa sprawa, rywalizujmy nie medialnie, nie, nie że zarzucajmy się jakimiś kłamstwami, niech walczy produkt, rywalizujmy jakością usług.
Dziękuję bardzo. Sławomir Cypel.
Ja również dziękuję.